Ja tu jestem z tyłu jakby. Jedź, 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 tak jak idzie. Tak trzymaj, Andrzej, tak, dawaj, dawaj. Złam się, złam się, złam się, złam się, złam. Tak trzymaj, dobrze idzie. Tak trzymaj, dobrze idzie, dobrze, dobrze. Prostuj się, prostuj się. Dobra, stój, stój. Po sznurku, Andrzej. Hej, do wyjazdu zapraszam teraz. Tam wyjeżdżaj, Andrzej. Tam jedziemy, tam na łuku. Po prawej stronie będzie taki duży stos piątki. Ja tam za tobą będę jechał. A ty na razie, Daniel, możesz tu podjechać do krzyżówki i poczekać, bo ja nie wiem, jak tam będzie z minięciem się, wiesz? Jak będę widział, że damy radę, to ci będę wołał, że możesz podjechać.
Dobra. A co tam jest? Co tam będzie ładowane? Ta piątka czy za 360?
Piątka będzie ładowana. Nie wiem, masz tę umowę? Tam 77 kubików jest na tej umowie.
Czekaj, no wysłałeś mi wczoraj jakąś, ale którą?
No bo były dwie takie po trzy stosy na każdym, to nie wiem, czy na tej akurat.
Piątkę pana będzie ładować, czy co tam?
Tak, piątkę, piątkę, Andrzej.
77 T, tak? FM.
No, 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 no.
To mam, tu ją mam. Tu jest po prawej ta piątka, jak my to zrobimy tutaj?
No daj tam na razie do przodu, ja tam gdzieś się wkomponuję, trochę cofniesz, coś tam wykombinujemy.
Ty, ja jestem kurwa ślepy?
Czemu?
A dobra, dobra, tu nie ma, że polter, tylko tu pisze hub. Tak? O to chodzi.
No jest napisane, no.
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj trochę złamany, tak tutaj ją. A ja tu wjadę potem. Byle pierwszą klatkę. Tak jak stoisz, nic nie kręć, tylko do tyłu. Dawaj, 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 dawaj.
No nie no, wyprostuj koła, Andrzej! Podłam się, podłam się! Weź, żeby ona tu bardziej szła. Dobre? Wygięta jak struna. Wjadymy tu? Wjadymy tu. Dobre!
Felek?
No.
Idę za stos jak coś.
Dobra. Andrzej, ty dzisiaj jeździsz jak zawodowiec, kurwa, naprawdę, hopie, dawaj, kurwa, puszcza cię, uważaj.
Nawijaj, kurwa, nawijaj z samego rana, kurwa. Chyba za 17 lat, kurwa. No.
<laughs> Tu wjechał, tam obrócił się, kurwa.
Dobra, dawaj, piątek, kurwa.
Potem powrót.
Powrót.
No.
Jest polter, ja nie mam nic.
Ja ci wyślę zaraz.
Dobra, ja muszę cofnąć, jak jadę do przodu, cofnąć.
Dobra.
To tu
Kurwa.
koło ciebie się wcisnąć, nie?
No dawaj tu tak trochę.
Będziesz musiał mi jeszcze ten kod kreskowy wysłać do tej umowy, nie?
No.
Co, wystraszyłeś się mnie?
No, no taki brzydal.
To ty kurwa gnoju!
<laughs> Ja nic nie widzę.
Kurwa, jeszcze teraz nie to.
A ty co będziesz ładował jeszcze?
Tam z przodu tego świerka i to potem.
Gdzie tam znowu czy tam?
Tam gdzie przyczepa, wiesz?
To nie muszę odjeżdżać stąd.
No musisz, bo tam ładuję trochę i tu przyjadę po resztę. Do przodu daj za zakręt i opisz proszę te drewno.
A ty mi proszę wyślij ten kurwa kod kreskowy.
Kurwa!
Dobrze?
To był zamach, no.
Dziękuję.
Proszę. Juri dzwonił. Ciekawe co tam.
Tak?
No, co tam, Juri?
A tu umowę tam, gdzie piątka i 3,60, to je zakończyć, czy nie?
Piątka i 3,60. A tam jest tylko to, tak? Na tej umowie?
A ja tak nie patrzyłem.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 Juri, nie, bo tam jeszcze jest inny stos. Nie, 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 nie zakończaj. A niczego nie zakończaj, wiesz?
Dobra, dobra, okej.
Ani jednej, ani drugiej.
Dobre, dobre.
No, dobra, to hej. Dobra, jadymy po przyczepa i dalej walczyć.
Did I cross the line? I think I win this time. And I'm not surprised that I'm on your mind. And I won't come down, 'cause you wore me out. Into the dark of the town. I hope you're happy now.
Did I cross the line? I think I win this time. And I'm not surprised that I'm on your mind. And I won't come down, 'cause you wore me out. Into the dark of town. I hope you're happy now.
Ciach, kurde, to jest robota cały dzień na siedząco pod dachem w kabince ogrzewanie, radyjko gra, to znaczy grało, bo coś się zepsuło, ale i tak git. Pogadam z kierownikiem.
Tej, panie, naprawiłeś?
Serwis 24 na dobę.
Obejrzymy i je.
Rozkłada się pięknie, możesz zobaczyć.
Tutaj poklejone, no. Zobaczymy, co to tam. A ja ci powiem ten, dzisiaj mi się wysypało z torby, nie? Tam części i tam jest śrubokręt do tego. W komplecie, no. Koleżka nas tu wpuszcza ładnie, pięknie w koreczku, au! Jemu godą nas je dwóch, a on go do dowej, dowej! Także jadymy. Au! No i pięknie. Jeszcze.
Poszło jak wściekły.
O, lekko, lekko. Obejrzymy, czy taki szybki. <laughs> Także kolega puścił, my teraz puścili kolegę. Jadymy dalej. 4 minuty zostały jazdy. Na pauzę my stanęli i próbujemy. Zobaczymy, co z tego będzie, czy naprawiony.
Ale opierdala.
I was born in the river one day, washed me clean and cold. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend. I was born in the mountain air, it shook me to its peaks. Oh Lord, I won't come home till the mountains had its say. Oh Lord, I won't come home, I won't come home to play. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend. I was born in the earth by hand, plucked out like a fruit. And oh Lord, I won't come home till the seed becomes a tree. I was born in the ocean's depths, made my way up for air. And oh Lord, I won't come home till I'm one with these old seas. No, Lord, I won't come home, I won't come home to play. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend. Oh Lord, I won't come home, I won't come home to play. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend. 'Cause I was born in the river one day, wash me clean and cold. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend.
I was born in the river one day, wash me clean and cold. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend. Oh Lord, I won't come home till the river runs dry, my friend.
Ale działa. Naprawiłeś. Ała!